Cześć, tu Rosa, witajcie w kąciku Retro Gracza, a dzisiaj mamy nowy upgrade do naszego D C sześćdziesiąt cztery. Dla tych osób, którzy mają ten Commodorek, a jeszcze nie robili upgrade'u, pokażę Wam pokrótce, w jaki sposób to zrobić. Zaczynamy! Na początku przechodzimy do stronki retro games kropka biz i mamy zakładkę Upgrade The C sześćdziesiąt cztery. Klikamy tam i jak widzicie po lewej stronie mamy wersję jeden cztery dwa. Po prostu klikamy Download i zostaniemy przeniesieni na inną stronkę, w której będziemy mogli pobrać sofcik do naszego Commodorka. Klikamy pobierz. Jak widzicie, sofcik będzie za chwilkę pobrany, tak jest. A my sprawdzimy, co nowego daje nam ten upgrade. Sprawdźmy, jaką aktualizację przynosi nam ta wersja. Dla C sześćdziesiąt cztery, jak widzicie, mamy tutaj dwie gry. Jedną z gier jest jakiś Barney's Badgers i jak również Soulless, a dla VICA dwadzieścia jakaś gra Blue Star and the Keep. W sumie nie wiem, co to za gra, ale jeżeli byłaby dostępna również na C sześćdziesiąt cztery, byłoby fajnie. Dodatkowo poprawili nam, y, rozpoznawanie joysticka w porcie numer dwa. Dodano też licznik do programów na kasety. To też fajna sprawa. Mamy również teraz hard, taki soft reset dla naszego C sześćdziesiąt cztery oraz przycisk freeze. Aby nagrać ten soft, potrzebujecie gotowego pendrive'a. Robicie to wszystko teraz na własną odpowiedzialność, nie ponoszę żadnej odpowiedzialności. W wyszukiwarce wpisujemy komendę C M D i odpalamy to w wersji administratora. Gdy już będziemy, y, w terminalu, wprowadzamy hasełko diskpart. Wciskamy Enter i za chwilkę znajdziemy się w usłudze diskpart. Kolejną, y, komendą jest list disk. Wciskamy Enter i jak widzicie, na moim komputerze znajdują się dwa dyski. Dysk z pendrive'em jest to dysk numer jeden, więc wprowadzamy kolejną komendę select disk, a pod zagwiazdkę wprowadzicie numer waszego dysku, który chcecie sformatować. W moim przypadku jest to jedynka. Wciskamy Enter i wprowadzamy dla pewności raz, jeszcze raz komendę list disk. Jak widzicie, mój pendrive został zaznaczony gwiazdką, czyli dysk jeden został dobrze zaznaczony. Teraz czyścimy nasz dysk komendą clean i formatujemy nasz dysk do postaci M B R.
Jak widzicie, mamy komendę, że nasz dysk został sformatowany w formacie M B R. Następnie wprowadzamy komendę Create Partition Primary, aby utworzyć partycję główną. Pamiętajcie, aby pisać wszystko poprawnie, bo tak jak już wcześniej powiedziałem, robicie to wszystko na swoją własną odpowiedzialność. Więc uważajcie. Jeszcze jeden wyraz. I mamy to. Następnie musimy jeszcze zrobić tą komendę, czyli Select Partition jeden, czyli zaznacz pa-, partycję numer jeden. Musimy teraz to wszystko aktywować, czyli wprowadzamy komendę active i na samym końcu formatujemy nasz pendrive w formacie FAT trzydzieści dwa komendą format quick F S równa się FAT trzydzieści dwa. Po tym wszystkim będziemy mieć przygotowany nasz pendrive do skopiowania pliku z update'em do naszego C sześćdziesiąt cztery. Jak widzicie, mój dysk został poprawnie sformatowany. Przechodzimy do C sześćdziesiąt cztery. Tak przygotowany pendrive z wgranym oprogramowaniem na niego wkładamy do C sześćdziesiąt cztery. Przechodzimy na dół do ikonki z kluczem, czyli opcji. Wchodzimy w ustawienia systemu. Oj, troszeczkę za daleko. Klikamy tam i jeżeli jest dobrze sformatowany, plik z wersją jeden cztery dwa ukaże Wam się tam, gdzie jest w tej chwili. U mnie stoi informacja, że brak nowej aktualizacji. Jak sami widzicie u góry, moją aktualizację przeprowadziłem wcześniej, dlatego nie wykrywa nowego softu. Gdy software będzie rozpoznany, po prostu klikacie na aktualizację, ukaże Wam się zdjęcie, w tej, które właśnie widzicie na ekranie i aktualizacja przebiegnie automatycznie. D C sześćdziesiąt cztery się zrestartuje i będziecie, tak jak u mnie tu widzicie, mieć informację, że mamy wersję jeden cztery dwa Amora. Aby sprawdzić jedną z naszych aktualizacji, czyli na przykład w jaki sposób działa soft reset, musimy przejść do ustawień i przełączyć na wersję klasyczną wyglądu naszego D C sześćdziesiąt cztery. Gdy już tam będziemy, ja wpiszę po prostu jakiś tekst.
Na przykład witajcie. Aby aktywować nasz soft reset, musimy przytrzymać lewy przycisk Shiftu i dodatkowo klikamy przycisk Power po prawej stronie naszego D C sześćdziesiąt cztery. Jak widzicie, nasz D C sześćdziesiąt cztery zrobił sobie po prostu zwykły soft reset. Bardzo fajna i pożyteczna, pomocna sprawa. Jeżeli mamy wgrany sofcik, który emuluje nam cartridge, możemy wywołać menu cartridge'a, przytrzymując prawy przycisk Shift i wciskając przycisk Power. Niestety ja nie posiadam tego softu, dlatego wiem o tym, że taka wersja działa i możecie, gdy macie taki sofcik, sami wypróbować, czy mam rację, czy też nie. Kolejnym update'em jest licznik do gier na kasety. W tym wypadku musimy znowu przejść do wersji klasycznej i gdybyśmy chcieli wgrać jakąś wersję na kasety, odpalamy naszą bazę danych. Jak widzicie, w prawym dolnym rogu mamy licznik play, stop, przewijania, również trzy zera. To jest nasz licznik. W niektórych grach możemy użyć tego licznika, aby wiedzieć, do którego miejsca musimy powrócić lub przewinąć dalej nasz program na kasety, aby program wgrywał się dalej. Sprawdźcie, dajcie znać, czy to Wam się udało. Oprócz tego możemy sprawdzić, jakie nowe gry da-, dali nam podczas update'u. Sprawdźmy to. Jesteśmy z powrotem w menu, y, z grami. Pamiętacie, wspomniałem Wam, że jedną z gier jest Barney's Badgers. Nie wiem, o co chodzi w tej grze, ale przekonajmy się sami. Odpalamy grę i zobaczymy, o co tam szybciutko chodzi. W sumie mamy chyba trzy lub cztery gry w update'cie. Ok, graficznie wygląda to całkiem fajnie. Jesteśmy misiem. Tu mamy jakieś przeszkody. Czy on skacze? Skacze. Ok. <laughs> I już zginęliśmy. Spróbujmy jeszcze raz. Co ten ślimak od nas chce? Ok, udało się. Czy ja mogę dalej? Ale dalej nie mogę iść. Znaczy, ach, tam no na dół muszę zejść, panowie i panie. Ok. Czyli taka gra zręcznościowo-przygodowa o przygodach małego misia, który musi coś zrobić. Niestety, jak widzieliście, nie przeczytałem dokładnie informacji, o co chodzi w tej grze, ale graficznie i muzycznie gra, tu raczej mamy checkpoint, robi wrażenie. No, pszczółko.
Czy chodzi tylko o to, żeby zbierać te monety, czy musimy coś jeszcze więcej w tej grze zrobić? Chyba ja tu przed chwilą byłem. Czyli chodzi chyba raczej o to, aby uważać na naszych przeciwników i pozbierać wszystkie monety, które znajdują się w tych jaskiniach. Za każdym razem możemy się pocieszyć tym, że przy nowym update'cie producenci obdarzają nas nowymi grami na D C sześćdziesiąt cztery, jak również na WIKA dwadzieścia. Okej, okej, zginąłem. Spróbujmy sprawdzić tą drugą grę. Z tego co pamiętam, to jeszcze jedną grą było The Keep. Jesteśmy pod I. Gdzie ja? No, alfabet się kłania. Nie, to było The Keep, czyli będzie pod T. A Soulless też był. Tak, tak, był coś takiego. Wow, wygląda to naprawdę całkiem fajnie. W informacji mamy opis gry. To przypomina mi troszeczkę Draconusa, jeżeli chodzi o grafikę i chyba taką mniej więcej historię podobną. Zróbmy może troszeczkę głośniej. Gra się doczytuje. Odczekajmy chwilkę. I mamy naszą grę Soulless. Ok. W jaki sposób kraczemy? Przyciskając przycisk Fire. Czy mamy jakieś moce? Widzę, że mam trzy życia. Ach, miałem podskoczyć. Widzicie, jeżeli się przełącza z jednej gry na drugą, to, to, to bardzo szybko zapominam, że tutaj jest pod przyciskiem Fire skok, aby nie zginąć. Ale czy on ma jakieś moce? Czy spacja coś daje? Nie.
No nie, nie mamy żadnej możliwości obrony na chwilę obecną, ale graficznie naprawdę robi wrażenie. Tak jak chyba wspomniałem, postać tutaj wygląda tak jak w Draconusie. Wow, ta grafika jest naprawdę śliczna. Auć. Troszeczkę dziwne, że nie mamy jakiejś możliwości obrony. Jakiejkolwiek nawet, słuchajcie, bo próbuję iść do góry, w dół, w prawo, w lewo. Jedyne co, co mi się udaje, to jest skok. Idź mi stąd. No i zginąłem. Ojej, od początku. Okej, mamy drugą grę, w której musi, wcielamy się w stworka muchomorka, który musi zebrać cokolwiek, nie wiem dokładnie co, ale gra, jeżeli chodzi o grafikę, wygląda zaje fajnie. No nie umaje mi się, słuchajcie. Zobaczmy jeszcze może te inne dwie gry, które da, dano nam w naszym nowym update'cie. A wy, gdy już sami zrobicie, spróbujcie sobie dalej w tą grę pograć. Ja również spróbuję w czasie wolnym, w czasie teraz grudniowych świąt, troszeczkę się zrelaksować i bardziej rozgryźć tą grę. Ok, sprawdźmy grę numer trzy. Jak już jesteśmy pod S, to był chyba The Keep. Jeżeli oczywiście znajdę ją. Jest, słuchajcie. Wow. Rok produkcji dwa tysiące czternaście. F fixes a random, nie wiem co to znaczy. No dobrze, wciśniemy, zobaczymy coś tam, gdy wcisnę przycisk F. No na razie dużo nie mamy. Trzy klucze, pierwszy poziom, dwadzieścia osiem lamp. Hej, to jest tak jak prawie jak Wolfenstein. Wow, słuchajcie, <laughs> naprawdę niezłe. Na możliwości Commodorka, coś takiego. Chyba tu chodzi, żebym znalazł klucze, bo już mam tylko dwa klucze. Okej, klucz numer trzy znaleziony. Trzeba znaleźć pewnie jeszcze wyjście do tego, co to jest te niebieskie? Do tych drzwi. Gdzieś wylądowałem, nie wiem. Czy to już przyszedłem pierwszy poziom?
Znowu mamy trzy. Tak, słuchajcie, ale naprawdę jestem pod wrażeniem. Coś takiego na naszym D C sześćdziesiąt cztery, a summa summarum nawet pewnie na zwykłym komodorku bez problemu to też pójdzie. Mamy jeszcze jeden klucz. Wow! Prawdziwe trzy D. Znaczy, oczywiście to nie jest prawdziwe trzy D, ale coś takiego na naszym komodorku. No pra-, naprawdę jestem pod wielkim podziwem dla twórców tego labiryntu i tej gry. Słuchajcie, nie wiem, gdzie jest gr-, wyjście z tego labiryntu. Szukamy wyjścia z tej gry. Wszystkie klucze już wykorzystałem, więc trudno mi powiedzieć, czy uda mi się... Czy ja mogę wejść w te drzwi, jeżeli już nie mam żadnych kluczy? No nie. Więc musimy, szukamy albo klucza, albo po prostu wyjścia. Nie no, gra mnie rozbraja, naprawdę. Mimo tego, że nie mamy przeciwników, a to jest tylko zwykły labirynt, który musimy, który musimy odnaleźć przejście z poziomu pierwszego na poziom drugi i tak dalej. Naprawdę jestem pod wielkim wrażeniem. Ok, sprawdźmy naszą grę numer cztery. Czwartą grą jest gra Blue Star, w którym infiltrujemy bazę obcych, aby zabrać im procesor w tej grze platformowej. Sprawdźmy, jak to wygląda. Gra jest na W K dwadzieścia. Wciśnij spację. Wow. Ok. Przyciskiem Fire skaczemy. Czy ja muszę to zbierać? Czy to nie jest... Nie, to jest tylko... Ok. Co ja muszę tu zrobić? Czy muszę coś tu pozbierać? Gdzie jest coś do zbierania? F trzy. Coś się stanie, gdy wcisnę F trzy? Aha, skaczemy. Spacja nic nam nie daje. Ok, czyli po prostu infiltrujemy, sprawdzamy, co znajduje się w tej bazie i jeżeli coś znajdziemy, Pozwoli nam to raczej uciec z tej bazy. Gra troszeczkę dziwna, jak, na, jak dla mnie, no ale spróbujmy, może coś znajdziemy. Słuchajcie, no nie mogę podskoczyć, nie wiem, o co tu chodzi. Tu jest, tu wchodzi, a tu nie chce. Czyli możliwe, że jesteśmy w złej komnacie. Okej, słuchajcie, tak wyglądają wszystkie cztery gry. Jeżeli niektóre z nich znacie, może wiecie więcej na ten temat tych gier. Dajcie znać w komentarzach, która z tych gier Wam się najbardziej spodobała. Będę miał czas, będziemy mieć również czas podczas yy, dni w grudniu, aby się nimi cieszyć i dłużej sobie w nie pograć. A ja się z Wami żegnam. Trzymajcie się, cześć.